Heja, heja.
Hejka! Witajcie na moim kanale. Z tej strony Maja Piwowarczyk i dzisiaj jesteśmy na mojego brata ko- na mojego brata koncie. U- I tutaj mamy y, nowe, nową aktualizację. Tomek już odebrał skina do Bulla. I dzisiaj otwieramy jedną mega skrzynkę i jednego big boxa. Dawaj.
Pierwszy Big Box. Ajajaj.
Oczywiście jest nowa postać.
Do, pam, do pamci jeszcze, ale chwila. Zasuwam to. Zasuwam to, widzowie.
Trzy, cztery.
Dobra, mogę tego nie zasuwać.
Musimy, musimy, żeby były emocje. Dawaj. Za, za, zategowałam.
Tego nie widać. Ja też nie widzę.
Ja się boję. Bo jak nie będzie nic, to będzie... Nie, no jak?
No jak, ale chwila. Powinno tutaj... Hmm. A szkoda, że nie mogę tego. To bym sobie kupił tego nowego. Jeżeli bym sobie kupił to, to bym mógł mieć tego... Hmm. Ale zobacz, no tu jest dużo nagród. To jest aleja pucharów. A tu jest karnet.
To my...
trzydzieści.
Powie... Dnieś klęskę? Hmm.
Nie, mam kogoś w Supercellu I D. Dobra, no to na tyle chyba.
No tak, dzisiaj to tyle. No przepraszamy was za to, ale no niestety jakoś tak jest, że nie dropi na samym początku. No to papatki! Bye! Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji!
No.